To jest odcinek pierwszy, to jest odcinek drugi, widzowie, na konsoli. Dzisiaj gramy Battle Royale i próbujemy zrobić dwa winy albo z trzy. I, i sub i like. Tymek, Tymek tam mówi, żeby cztery zrobić. Goto! Ten osek sto, ten osek to ten osek sto sześćdziesiąt to właśnie ten Tymek. Może, może by tu zagrać tym skinem? A ten wchodzi mi na kanał. Mój najnowszy odcinek to jest to. Co powiedziałeś? Ale jeszcze to na YouTube'a nie wstałem. No ten daje lajka pod... Że, że mi bija na chatę, robi kebaba. Nie no, wcale kiedyś na nim nie byłeś z Julkiem sam. Dwa, dwa trailery ekipy są? Ej! Ej, to jest rzadkie, to czemu znowu U F O nam mamy? U F O? Tam nie lećcie! Odpalaj ta się! Odpalaj ta się, zanim wylądujemy. Bo musimy zrobić cztery winy. Tymek, tu mamy zadanie, musimy je wykonać. Ale się zrymowało, zaraz się je wykona, jak się wszystkich pokona.
No ja, ja, ja już robię, ja już robię te zadania. Ja robię te zadania. Ty, Tymek, ja lecę robić te zadania. Jutro szkoła. Pepsi, cola. Jutro szkoła. Boże! No, czemu?
Czego będzie tak jeść? Daj też mata.
No. A to się w sumie nie opłaca dokupić. Tymek! To gdzie jest ten złodziej do przesłuchania? To jak ty wykonałeś te zadania?
Tu musiałeś coś... Tu musiałeś... Tu musiałeś wszystko zrobić, bo mi nie chce zaliczać, jak z nią zagaduję. Dobra, ja muszę tylko do niej zagadać i mam zrobione zadania. Naprawdę pies... Ten pies, który chce dać całusy.
No i tak samo tu. No i widzisz, da się? No.
Aha.
Pięknie. Jak kilka takich piątek tych esek ładnie na...
Nie, no ja nie robię żadnych zadań, bo ja nie umiem. Gdzie wyście by poszli beze mnie?
Jak
One są mocne?
wpływają na twoje ciało. Gniew osłabia wątrobę. Wiem, czytałam. Smutek osłabia płuca, zmartwienie
Trzech mnie atakuje. Dobra, próbujemy drugą rundę. Tra-la-la, tra-la-la. Tra-la-la-la, orkale. Orkale, orkale. Możemy tylko jedną rundę wygrać, bo nam się nie uda tych czterech. Gramy z tą logiką, co wtedy? Kurwa. Jak nie wygramy kolejnej rundy, jak nie wygramy kolejnej rundy, zakończamy odcinek. Ej, jak nie wygramy... Widzowie, jak nie wygramy drugiej rundy, to kończymy odcinek. Więc super like. Cyp, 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 cyp. A po co ten rozwalacz? No właśnie. W tym mieliśmy dwa razy drugie miejsce, a teraz? Właśnie, w tym mieliśmy drugie miejsce za pierwszą rundą bez żadnej rozgrzewki. W ostatnim odcinku robi... W ostatnim odcinku robiliśmy rozgrzewkę. W pierwszym odcinku robiliśmy rozgrzewkę. Nie, nie, czemu on ma tyle H P? No już mu zadałem tysiąc H P. A, bo to, bo to przecież, bo to przecież start. Przecież wyspa startowa. Ja jestem Fagata z z Popomila, a, a, której warto nie wypinasz.
<laughs> A ty Dominika przychodzi z telefonem i puszcza: ja to gówniara, ubrana, czyli Dominika, ja to gówniara. <laughs> Ja jestem Fagata. Ja jestem Fagata, której warto nie wypychać. Puść ją. Jak? I tam, i tam, kurna. W poprzednim odcinku mi spadało więcej razy, a teraz tylko jeden. Chwilę, ja może... Ja ci powiem, kiedy masz mówić, to ja przyłożę do widzów i może usłyszą. No mów, Tymek. Tymek, mów do widzów, co było w jednej piosence o Fagacie.
Co?
Mów, mów, co było w piosence o Fagacie do widzów teraz.
O Fagacie z Adrianem, co ona pod koniec targowała mu przed kutasem i że zrobili ła, ła, ła.
Słyszeliście, widzowie? Mam nadzieję, że widzowie słyszeli. Kurde! No znowu to samo. Z żółtej skrzynki trafiłeś legendarkę? Kurde! Przejmujcie, ja muszę ustawić kamerę. No nie.
Nie, bo to już usunęli z tańczeniem.
O czym ja myślę? O tym, że mogą wpierdol zaraz dostać.
Co?
Świeci się
Bo jej pokazuje, jest smaczny.
Chyba Nowakov tam.
A co mają robić i często dwieście subów? Specjal piosenki. Cała piosenka. Jak ja nagrywam mi wtedy, w tej przerwie nagrywania.
No, ten dół.
Tak, tak! Pij browarka do białego ranka, piwo Jan, pij browarka do białego ranka, pij browarka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, temu konia zbije.
Kopiesz i kopiesz. Tyle skoczyłaś na to, zapominasz o tej kartce, że nie poświęcisz.
A temu, a temu ciężko szukać. Pij browarka do białego ranka, pij browarka do białego ranka, a piwo Jan, pij. Pij browarka do białego ranka, pij browarka. Zostaw go, zostaw go! Do białego ranka, z nami nie wypije, ten kto go tak kryje. I jak co rano się, tak pomógł, czy się sobie pogrącę powleczę. Ka, no, dalej, potem no, drugi raz nam. Kanka, nalej mi browarka, nalej, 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 potem nalej. Raz nam pij browarka do białego ranka, pij browarka do białego ranka, pij browarka do białego ranka. Z nami nie wiem.
Białego ranka, pij browarka, do białego ranka, pij browarka, do białego ranka. No nie wiem. Kryje. Rany. Telefon dzwoni, kto to zielone, co robił mielone. Brr, brr, patapy. Znamy browara. Pusto! Widzowie, pusto! Browarka! Pij browarka do białego ranka! Pij browarka do białego ranka! Pij browarka do białego ranka! Kto z nami nie wypije, życie gacia kryje. My mamy. Dobra, jest browar, moje szczęście. Ale ja sobie pojeżdżę po aucie, widzowie. Jak chcecie grać, jak chcecie grać z nami, to oczywiście możecie wpisywać mój nick. Kasperek dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt sześć. Oczywiście musicie pisać swoje niki w komentarzu, żebym mógł, żebym mógł przyjąć od was zapro, bo mogę przyjąć od innych, nie od was.
<laughs> Siadaj. No to są opony niezniszczalne. trzydzieści trzy. Ratunku! Ratunku! Zabij go!
Proszę, zamknij tą mordę w końcu, kurwa!
No on wziął legendarkę. On wziął legendarnego minigana. No zabij go! Jest! Weź minigana! No załatw go i minigana weź. Tak, to tu gdzieś. Tutaj gdzieś. Tymek, a tutaj masz najbliższy bus albo tutaj. Nie! Nie! Moje itemy są tutaj. Tymek! Leć tutaj, a tutaj masz jedyny bus najbliższy.
A ja sobie zaznaczę moje itemy. Minigana! Dobra. Widzowie! Widzowie, my oczywiście kończymy nagrywanie. Noro!